Niestety widzowie, muszę wam się do czegoś przyznać. Od początku serii Życie Ekipy, no byliśmy biedni i generalnie mieszkaliśmy właśnie w tym motelu. Dzisiaj nadszedł moment naszej przeprowadzki. Ze względu na to widzowie, że pod odcinkami zostawialiście bardzo dużo lajków, bardzo dużo komentarzy, a każdy jeden like oraz każdy jeden komentarz był $1, który od was dostawaliśmy, to postanowiliśmy wraz z naszą ekipą, że wreszcie się wyprowadzimy. Dobra, słuchajcie, jesteście spakowani do naszego złoma.
A otworzyłeś mi bagażnik?
No właśnie, bagażnik jest zamknięty, stary, już, bo chyba włożyliście
Otwórz bagażnik.
No to pod nogi sobie wszystko wezmę.
wszystko. Pod nogi wszystko. Dobra, słuchajcie, ja prowadzę, no i generalnie sytuacja wygląda tak, no bo
Dobra.
Ja chcę z przodu.
dobrze się wam w ogóle mieszkało w tym motelu tutaj?
Nie.
No właśnie tak średnio, nie?
Tak średnio.
Szczury łaziły, generalnie no niezbyt fajnie było.
Ciasno.
Ale słuchajcie, teraz dałem na GPS-ie cel naszej destynacji. Jedziemy do... Co prawda nadal to nie będzie nasz dom, nadal to nie będzie coś, gdzie możecie czuć się jak w domu, aczkolwiek jest to bardzo ładne.
Zapnijcie pasy!
Zapnijcie pasy bardzo ładnie.
O, to słuszne.
Trochę znosi, trochę znosi. Jak spekulujecie... Wow!
Ty jeździć nie umiesz tym złomem!
No nie umiem trochę, nie umiem trochę. Jak spekulujecie nasze nowe miejsce zamieszkania? Jak myślicie, co tam będzie? Co to będzie?
Będzie jeszcze gorzej.
Jeszcze gorzej będzie.
<laughs>
Czemu ty tak mówisz w ogóle?
<laughs> Nie, proszę nie.
Nie no, zarobiliśmy trochę kasy, więc pewnie będzie coś lepszego.
Bo jestem... Stary, całą moją kasę wydałem na koszulę i tą muszkę. I wąchala mi zgolili.
<laughs> Ej, ale bez kitu. Powiem tak, najbogatszy z naszej ekipy jest kto teraz? Jest Puzon najbogatszy. Puzon jest najbogatszy. Puzon ma ponad 200 tysięcy na koncie. Powiem tak, zapytać się, ale gdzie jest reszta osób? Gdzie oni są? Generalnie oni się już wprowadzili, widzowie. My jesteśmy tutaj trochę zaspani, że tak powiem.
Jak ty jedziesz?
Nie no, dobrze jadę przecież. Dobra, tu trzeba zjechać.
Ale nie, on z tyłu, zobacz, goni.
A, chłop nam na ogonie siedzi.
Ja mam w planach kupić auto za te 200 tysięcy.
Serio, na auto chcesz to wywalić?
Mógłbyś schamować i rozwalić tą swoją furę dla beki? Bo chcę tego typa wkurzyć z tyłu. Wkurzył mnie!
Ale co, na ubezpieczenie chcesz go porobić?
Dawaj.
<laughs> Nie no, <laughs> nie no, już jest za daleko.
<laughs>
Dobra, słuchajcie, zostało nam... O, ej, bo zasięg straciliśmy w tunelu.
Ej, rzeczywiście.
O!
Ej, lol!
Wróciło, dobra. 5 kilometrów jeszcze. Czy chcemy się zatrzymać na jakieś zakupy? Bo mamy stację po drodze.
Tak,
Ja bym
Ja
stań na stacji, stań
chciał...
zgłodniałam trochę.
na stacji, muszę siku.
Tak.
Dobra, to wywyższamy się.
Ten musi siku! A ten z tyłu dalej za nami jedzie!
Ej, bez kitu. A teraz tak na serio, widzowie. Ogólnie wgraliśmy sobie całkowicie nowe, ulepszone miasto. Wgraliśmy dosłownie sobie masę modyfikacji, wgraliśmy zawody, wgraliśmy naprawdę masę innych ulepszeń. I tak szczerze, to można się wyszczać. Nie wiem jak, ale rzeczywiście, Kifi, jeśli ci się chce, to jest taka opcja.
Idę szczać, idę szczać pierwszy, idę szczać pierwszy, idę szczać pierwszy.
Dobra, czekajcie, zaparkuję sobie tutaj.
O matko.
No i co? Możemy się wypiąć, wypinamy pasy w takim razie. No i słuchajcie, możecie sobie tutaj zakupki walnąć. Tutaj nie wiem, co mamy.
Aaaa! Nie chcę!
Co jest?
Nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę.
O matko!
A co to jest?
O, co? Dobra.
Można być
Tak
To ja
właścicielem
można?
wytrzymam jednak,
stacji?
O!
Możemy jechać dalej.
Można...
To jest stacja do kupienia! 400 tysięcy kosztuje! No i słuchajcie, właśnie widzowie, bo generalnie sytuacja jest taka. Tak prezentuje się nasza mapa na serwerze. Jak widzicie, mamy gangi. Mamy tutaj Grove Street, mamy balasów, mamy też oczywiście, widzowie, tutaj żółtych, mamy niebieskich, no i generalnie mamy też bardzo dużo innych eventów. Na przykład tutaj, jak widzicie, mamy Sons of Anarchy, czyli mamy tutaj gang motocyklowy, więc musimy się chronić przed nimi. Mamy oczywiście sklepy z wiadomymi fajnymi rzeczami. Mamy jeszcze inne funkcje typu na przykład możemy się dziarać, możemy sobie łowić ryby na przykład, to jest w ogóle mega spoko.
No, mam to w dupie, Filip, zamknięte, jedziemy gdzie indziej.
I możemy zarabiać na wiele innych sposobów.
Dobra, wyszczałem się w krzakach.
Dobra, zapraszam do furki w takim razie.
Siadaj, Karolina!
Idę, idę.
Dlatego widzowie, jak widzicie, wyglądamy sobie trochę inaczej, bo się... Co się stało? Czemu mi ten...
Ręczny wklikłeś.
Ręczny musisz spuścić.
Ręczny, kurde, felek!
O, dobra, ręczny zaciągnięty był. Ale auto przestaje jechać.
No, na jednym biegu masz manuala włączyłeś!
No.
Palisz sprzęgło! <laughs>
Dobra, jedziemy, słuchajcie.
Zmieniaj bieg.
Dobra, zaraz dojeżdżamy. Słuchajcie, możecie pracować na przykład polach uprawnych.
Harry Potter.
Możecie na przykład, nie wiem, kupować sobie ubrania. Możecie kupić przede wszystkim własne mieszkania. I mamy ku temu w ogóle dużo fajnych opcji. Weźcie sobie, odpalcie mapę. Jak widzicie, na mapie macie dużo budynków takich czerwonych, co nie? Na przykład na górze miasta, na górze Los Santos mamy osiedle.
No. <gasps>
Całe osiedle, które możemy sobie kupić i możemy mieszkać sobie w osobnych domach.
O.
Zobaczymy sobie dzisiaj, jakie są ceny w ogóle tego wszystkiego, bo ja jestem turbo ciekawy akurat, ile to kosztuje wszystko i tak dalej.
Duże. Dużo.
Dobra, słuchajcie, zostało jeszcze niewiele. A tu se pojedziemy, a co?
Stary, tym złomem to zostało wiele.
To prawda akurat.
Mówię, pierwsze pieniądze zarobione, kupuję forkę.
Ej, czyli co, idziemy dzisiaj do salonu samochodowego i kupujemy ci furę nową.
A czy dzisiaj?
No możliwe, że dzisiaj.
Ja jeszcze nie wiem, a mogę się zastanowić?
Zobaczymy. Możesz się zastanowić, nie ma problemu. Dobra, słuchajcie, będziemy przejeżdżać teraz przez takie osiedle małe. Znaczy takie małe, malutkie. Tutaj są 3 domy do kupienia.
Ale ono jest premium!
Premium osiedle, stary, tu jest. Premium osiedle.
To jest na górach!
O ja.
O!
O.
Ty jeździł, no ja pier...
Dobra, jest okej, jest okej, jest okej. Słuchajcie, tutaj mamy takie premium budynki, które oczywiście wszystkie możemy zakupić. I to jest w ogóle mega fajna opcja, że możemy sobie zakupić te budyneczki tutaj. I tutaj mamy...
No to weź się zatrzymaj przy jakimś, zobaczymy cenę.
No tutaj na przykład, o, tutaj na przykład
No cen.
Tak, to ja podejdę i wam powiem.
możemy sobie wejść i zobaczyć, więc możemy sobie zobaczyć cenę tego domu.
No ładna chałupa, ładna.
Prawdopodobnie przy drzwiach będzie cena jego, więc podchodzimy sobie tutaj do drzwi i ile kosztuje?
Nie stać mnie. 800 koła.
Ja pierdzielę, aż takie drogie?
O kurde. Dobra.
No tutaj generalnie chyba są
Zamknąłeś!
O.
Ja będę mieszkał w samochodzie chyba.
<laughs> Ja sobie poradziłem, że tak powiem.
Tutaj na lewo od nas jest w ogóle osiedle z 6 budyneczkami. To jest w ogóle bardzo mega fajne. Ale do naszego aktualnego miejsca zamieszkania zostało nam 1,5 kilometra. I nie wiem, czy je widzieliście. Możliwe, że zwróciliście na nie uwagę. Tu sobie śmigniemy.
Ubezpieczenie, ubezpieczenie, dawaj go! Kurde, ty się wszystkiego boisz.
Aj. Dobra. Zostało 700 metrów. Już prawie jesteśmy.
Ja nie wiem, czy dobrze widziałem i nie chcę wiedzieć, ale czy właśnie na podjeździe stało Porsche Carrera GT?
Tak.
<laughs>
Stało Porsche.
Aha.
Kocham cię, pocałowałbym cię.
Dobrze, mamy też customowe auta, widzowie. I W takim razie za 3, 2, a jeszcze chwileczkę.
Shiftem!
Jeszcze chwilę.
Znajdujemy się... O!
Ło!
O
O!
O!
Jezu!
Niezły wjazd na chatę.
To niezły wjazd.
Dobra, słuchajcie, znajdujemy się w naszym nowym miejscu zamieszkania.
Ej!
Tak, już właśnie zobaczymy, czy mamy miejsce w garażu.
Mamy miejsce w garażu?
Zobaczmy.
O.
O!
Uuu!
Dobrze, moi drodzy, słuchajcie, w takim razie parkujemy sobie tutaj, odpinamy paski, bam, bam, bam.
Szefito!
No i słuchajcie, teraz zapraszam tutaj, zapraszam, idziemy sobie na spokojnie.
Jak na spokojnie, szybko!
Słuchajcie, teraz będziecie trochę w szoku, jak wsiądziecie tutaj.
Jaka winda, co jest?
Uuu.
Słuchajcie, teraz będziecie lekko w szoku, dobra. I w takim razie, słuchajcie, wyjeżdżamy sobie na parter.
Dobra.
Zobaczmy, czy nas wyjedzie.
Aha.
Dobra, powiem tak, widzowie, winda jest chyba w remoncie, więc słuchajcie, podejdziemy sobie tutaj normalnie, więc chodźcie, chodźcie, pobiegniemy sobie kawałeczek tutaj, a co, będziemy się...
Dla zdrowia, dla zdrowia.
A weźmiesz mnie...
Aha,
Moglibyśmy nie zamykać sobie bramy mordą.
a, to prawda, to prawda, to prawda, moglibyśmy, rzeczywiście.
Dobra, i elegancko, i można teraz iść.
No.
Dobra, dobrze, słuchajcie, w takim razie ja się tutaj wyspindram, powoli, Kifi, powoli, nie spoileruj sobie za bardzo. No i słuchajcie, przed nami znajduje się nasz nowy dom, Callisto Apartments, czyli w tym momencie, no żyjemy, można powiedzieć, że w hotelu, więc tak na dobrą sprawę ma to swoje plusy i minusy.
Przecież ja na full speedzie biegnę też. Ja chcę tam!
<laughs> I uwaga, bam!
Wow, co jest? Ej, mogę z nim
Ej, siemano, Ziutek! Dasz mi
Ej, ale...
pogadać?
żyć?
Ja myślałam, że w jakiejś starej kamienicy będziemy mieszkać. Co jest?
Ja z nim mogę gadać!
Nie, słuchajcie, normalnie możemy sobie rozmawiać teraz w tym momencie i na przykład możemy się zatrudnić, możemy sobie znaleźć pracę dodatkową, na przykład byśmy chcieli poza odcinkami oczywiście zarobić sobie na jakieś rzeczy.
Uuu!
No i tak na dobrą sprawę, słuchajcie, no mamy cały hotel do naszej dyspozycji, to znaczy cały hotel, no mamy nasze pokoje po prostu, każdy ma swój pokój.
Chodźcie na górę.
Coś panu podać?
Farma 4 razy, woda 4 razy!
<laughs>
Dobra.
O, nie dowaruj się.
<laughs>
Podwójnie!
No i tak, mamy swoje apartamenty, widzowie, jak widzicie tutaj mamy bardzo dużo drzwi. No i słuchajcie, robimy room tour w takim razie, chodźcie tutaj, słuchajcie, tutaj mamy pokój i wchodzimy i zobaczcie, jak to tutaj ładnie sobie wygląda.
Ale masz, co to jest, Filip?
Tutaj akurat, no tutaj to
Oho, oho, ho!
Ej!
jest mój pokój.
O, nieźle, nieźle.
<laughs> To jest mój pokój Żanetki akurat, więc nie przeszukujcie tutaj za bardzo.
Aha!
Dobra, nie wchodzimy tu więcej.
Tutaj kibel, no generalnie szybę mamy pobitą, jak widzicie.
Ej, idę się wysrać, posuń się.
Ktoś się zdenerwował chyba.
Tylko nie do wanny, nie do wanny, stary, tylko. Tutaj, słuchajcie, mamy, jak widzicie, kolejny pokój i to jest pokój, wydaje mi się, że Karoliny i Puzona.
<laughs> Tak, tak, tutaj <laughs> nasze segregatory tutaj.
Nie wiem, gdzie jesteście, mam to głęboko w dupie.
Oj, mamy tego.
Segregatory mamy? Ja nie mogę!
<laughs>
Lap!
A co to coś leży?
Laptuka.
Słuchajcie, dalej idąc, mamy tutaj pokój Kifiego, więc tutaj akurat jest pokój Kifiego w tym miejscu tutaj na lewo od
Uuu.
Dlatego też krzesła są walone.
razu.
206, okej.
No i tutaj jakby jest tak...
Podobny mamy pokój już.
<laughs>
O, ale jajce.
Jest podobnie, a tutaj mamy pokój Bartiego, no to tutaj możemy zerknąć i stwierdzić, że jest bardzo, bardzo podobnie, a tutaj jest pokój Węgorza i tutaj również jest bardzo, bardzo podobnie, więc no te pokoje akurat zbytnio się nie różnią, co prawda.
O, też podobnie.
Wow!
Dobra, więc słuchajcie, no jak wam się pokoje podobają? No według mnie jest git.
Fajne!
Fajne, no.
Lepsze niż ostatnie.
Fajne.
Alala.
Mega. Dobra, generalnie to mam jeszcze kilka rzeczy wam fajnych do pokazania, bo tak na dobrą sprawę to możemy sobie kupować biznesy. Nie wiem, czy zdajecie sobie z tego sprawę. A, <laughs> co ty robisz?
Siup! Siup! Tak, to lepiej sobie parkour, challenge. O, tysiaka daj zakładamy.
Mega. Dobra, słuchajcie, musimy wsiąść sobie do furki w takim razie. Ja sobie tutaj przeskoczę.
Siup!
Oj.
Wchodzę do fury. O! Uważaj, stary, bo mamy też, widzowie, system życia. Jeśli ktoś zacznie krwawić, musimy, no, pojechać do szpitala i tak dalej, więc stary, musisz uważać. Zapraszam do złomka.
Przepraszam, że ci znowu wybiłem szybę.
Zostaw tę szybę.
Ej, w ogóle ja mam pytanie, czyje to jest auto?
Nie wiem, chyba typa, który tam mieszkał, ale wzięliśmy
Nie wiem.
<laughs> A, no dobra,
klucze.
Lokaja.
bo generalnie, widzowie, nasze wszystkie fury są w tym momencie na konserwacji. Wy zapytacie się właśnie, gdzie są wasze fury, którymi jeździliście wcześniej. Nasze fury, widzowie, się konserwują.
Stary, sprzedałem moją na złom za $2000, co ty gadasz?
A, no to chyba, że tak, no to twoja się inaczej konserwuje. No i słuchajcie, jak widzicie, miasto wygląda zupełnie inaczej. Na przykład tutaj sobie możemy podjechać i mamy sklep
White Widow Shop Cannabis, dobra,
White Widow Shop.
Szybko, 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 szybko!
<laughs> Jak widzicie, widzowie, mamy tutaj cały sklep poświęcony pewnej tematyce.
jak ja w domu.
Mi się wydaje, że Kifi będzie właścicielem tego sklepu w przyszłości.
A, możliwe,
Oj,
Gdzie tu się
możliwe.
oj, oj.
kupuje?
Więc tutaj mamy, widzowie, cały sklep właśnie, który polega na, no wiadomo, na sprawieniu sobie jakimś tam stopniu przyjemności. Ja oczywiście nie zachęcam, bo ja nie jestem takim człowiekiem, ale niektórzy lubią. Słuchajcie, tutaj mamy różne oczywiście billboardy. Niedługo też pojawi się tutaj sklep bardzo fajny i znany w Polsce, ale to troszeczkę później. Słuchajcie, pojedziemy sobie teraz tędy. No i tak na dobrą sprawę, jak widzicie, też dużo budynków powstaje, buduje się. Mamy tutaj też oczywiście sklepy. Sklepy z żywnością i nie tylko. Przed nami znajduje się szpital, największy szpital, w którym można zostać medykiem swoją drogą.
Ło.
Więc to jest akurat mega spoko opcja.
A możemy do sklepu?
No i właśnie jedziemy do sklepu teraz. Jedziemy do sklepu.
Ja chcę kupić cebulkę.
O!
A!
O!
Dobra, i sklep, słuchajcie, sklep znajduje się, o, tutaj chłopaki wychodzą z biznesu ogólnie. No i tutaj, jak widzicie, mamy ogólnie targi z żywnością na przykład. Nie wiem, jak to działa.
Pizza 1,99!
No i z tego, co mi się wydaje, tutaj jest generalnie pusto, ale możecie pokupować sobie w ogóle też te sklepy, które tutaj się znajdują, więc to jest w ogóle mega spoko opcja. No i w sumie to tutaj tyle. Możemy wrócić w takim razie do naszej furki cudownej. Wsiadamy.
F jak wsiadaj.
A? A?
Kurde, Kluczyki zatrzasnąłeś, debilu!
Widzowie chyba...
Nie gadaj.
No nie.
Słuchajcie, bardzo nie lubię tego robić. Zamknijcie na chwilę oczy.
Dobra.
Nic nie patrzcie, nic nie patrzcie. Spierdolaj stąd. Czekaj.
<laughs>
Może ci pomogę, znam się na tym. Ej, ej! Chodź, znalazłem samochód kolegi pożyczony, taki akurat stał tu.
Ej, to kolega pożyczył!
Jakim...
Ja mam kluczyki.
Słuchajcie widzowie, generalnie auto nasze zostało
Policja! A nie, to karetka.
O nie, to karetka.
Jezu, ogólnie ciekawostka, policja może nas złapać za kradzież aut. To nie są tylko gracze, są też NPC-ki.
No to...
Ogólnie widzowie możemy zostać złapani za nasze zbrodnie, więc no tutaj...
Brawo!
Mogą próbować.
Tutaj no akurat za tą furę to ja nie wiem, co nam się może stać, ale coś może.
Dobra, uspokójcie się.
My pożyczyliśmy tylko.
No to prawda akurat.
<clears throat> Czas spełnić marzenie. Dostaw mnie tu. Ej, ale ty jeździ, żeby nas nie zabić może, co? Ja idę auto, słuchajcie, 200 tysięcy.
Spokojnie.
Zobaczymy, czy coś za to kupisz. Dobra, dziadu.
Dobra, czekaj, jak dżentelmen, jak dżentelmen. Witam.
Pierwsza kupiona fura w tej serii, widzowie.
Tam, o zdrowie pytam.
Tak.
Open katalogu. Dobra.
Ej, bo tu katalog jest cały.
Kataloguję.
O.
Kataloguję, jak przegląda.
Czekaj, czekaj.
Yo, ej, ale weź... Kurde, ej, bez kitu. Ty masz na odwrót tablet, debilu.
Dobra, tam mnie w dupę pocałuj.
Ej, faktycznie.
<laughs>
Czemu tutaj nie ma wszystkich aut?
No bo nie ma wszystkich do kupienia.
Musisz do innego salonu zajechać.
Dobra, takie mi się podoba. Spełniłem marzenie.
Jakie?
Zaraz zobaczycie, tylko zamknijcie teraz oczy, odwróćcie się gdzieś w ścianę, patrzcie, okej?
Dobra, dobra, dobra.
Dobra.
Chodź, ej, chodźmy do poczekalni tutaj. Chodźmy tutaj do poczekalni.
Dobra.
Dobra, mogę już?
No. Ej, ja jestem ciekawy, co on kupił, nie? Ale <laughs> szczerze, mega ekscytację czuję, widzowie. To jest pierwsza fura, jaką w ogóle dostaliśmy, nie? Jaką kupiliśmy.
Czekajcie, ja tu wjadę, poczekajcie, poczekajcie, ja tu wjadę.
Ojej, ojej.
Jaka klasa.
Multipla na bank.
Pierwsze wspólne auto.
Nie wiem.
Dobra, 3. Dobra, możecie patrzeć w stronę tego wjazdu, co to jest.
Wjazdu? Dobra.
Dobra.
No.
Uwaga!
O!
Wow!
Jaka zajebista fura!
Ale
Wsiadać, wsiadać, a jak się mam...
Aha.
klasyk.
Patrzcie na licznik, 0 mil.
Oho.
Przejeżdżamy właśnie pieszo.
W takim razie ja bym się udał do jakiejś restauracji.
Dobra, trzymać się!
Dobra, jedziemy do marketu po jakieś żarcie.
Tylko zapomniałem wam powiedzieć, nienawidzę przepisów prawa.
A, no to dobrze, dobrze, dobrze.
Czerwony myk!
Ej, kupiłeś AC do tego?
Ej, co to jest AC? I co, gdzie to jest skręt?
O!
Ubezpieczenie!
O kurde!
Spokojnie, jeździła się lata temu. <laughs>
Ja na życie ubezpieczenia nie mam, to uważaj.
<laughs>
Stary, co ty robisz? Ja przypomnę tylko, że to jest twoja fura. I wiesz, ile cię ta szyba będzie kosztować?
Nie wiem.
To za cemu wstawią.
To jest jakieś $500 minimum cię będzie to kosztować.
O.
Dobra, głupoty gadasz. Ciężarówka, Jezu!
Stary.
No co?
Dobra,
Spokojnie.
Nieźle.
dobra, $2000 w dupę.
Czemu? Nic nie uderzyłem.
No nie wiem.
Jeszcze jest na gwarancji.
Dobra, zaparkuj jakoś normalnie, co?
A, dobra. A, o, sorry, kobieta. <laughs> Ej, drzwi mi wygięłaś!
No, ja wolę wyjść.
Dobra, ja zaparkuję, chłopaki, nie wysiadać, nie bójcie się niczego.
Dobra, dziadu, tyle ci mam do powiedzenia.
Oj, sorry, nie tobie.
Ej, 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 ej!
Nie tobie, nie tobie.
Dobra.
Ty po leki idź, pa, tu masz leki, możesz sobie kupić.
O, tu...
Czekaj, Niunia, co ty gadasz o lekach, jak tu trzeba wiec robić?
O. Ej, tu chyba na górę się wchodzi. Ej, patrzcie, kto tu jest!
Ej, siema!
Czekaj.
Mało gadatliwy.
O! Dobra, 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 dobra. Generalnie przyszedł Bartek, ale Bartek, halo?
Co?
O, siema Bartek. No, przestań machać!
Cześć Bartek, mógłbyś nas nie bić?
Stary, przestań machać. Co cię do nas sprowadza, Bartuś? Powiedz mi.
Napić się chciałem.
Kupiłem auto!
A, napić. Reakcja na auto. To jest jego auto, patrz.
Właśnie, właśnie, właśnie!
Oho.
To?
Czekaj, czekaj, czekaj.
To jest, kupił je.
Ta, ten lub $5000.
Za ile je kupiłeś, stary?
Wow.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Muszę coś zobaczyć.
O nie.
Dobra.
Stary, wiesz, że to jest rocznik 2007 tej opony?
Opony tak, auta nie. Auto 93.
<laughs>
Przecież to wystarczy, zobacz.
Aha. O!
O nie!
O!
Nieźle.
Co ty zrobiłeś?
Oj, sorry, wstawaj!
Co ty zrobiłeś, stary?
O, już się lepiej czuję.
Stary, na pewno jest git?
Nie, zawieźcie mnie do szpitala.
Dobra, ja powiem tak, ja sobie... A.
Już wam otwieram.
Dobra, bo generalnie...
Oj, sorry.
Już. No ale kto prowadzi? Ja nie mogę, bo się źle czuję.
Dobra, ja prowadzę. A, nie mogę.
No, dobra, ja prowadzę.
Nówka fówka.
Ej, dobra, bo...
Gdzie Martin? Ej, co jest?
O!
Oj!
Oj, Bartek, bo Bartek ma przecież swoją furę z odcinka!
Aha!
Dobra, gówno ma. Co wy takim złomem
Ej, dobra,
No tak.
chcecie jechać?
dobra, ja do Bartka wsiadam, sorry, ale...
Nie ma opcji.
Siema, Bartuś.
Jadę do szpitala.
No nie, no opona pękła!
Siema.
O, ła! Halo!
Wypadłem!
Bartek!
Mówiłem,
Zgubiłeś nas!
Co się
że
Pasów nie
stało?
auto...
zapięliśmy!
O Jezu!
Aaaa!
Trzeba zapinać pasy, pamiętajcie.
Co ci się stało z tym autem?
Bartek.
Bardzo się stało. O Jezu!
Co ja zrobiłem?
O Jezu, przepraszam, przepraszam.
Ale było blisko.
Ła! Co się dzieje tutaj?
Mam pytanie, bo nie widzę, czekaj, bo nie widzę,
Dobra, naprawimy, naprawimy, chodź.
Ła!
czekaj, czekaj, bo nie widzę. Możecie mi powiedzieć, jak się trzyma moja opona prawa z przodu?
O bo...
No generalnie wydaje mi się, stary, że no nie trzyma się zbytnio ta opona.
Stary, niezła fela.
Lewa też.
Aha, no i chyba auto też. A nie, auto jedzie.
Stary, co ty kupiłeś?
Ła.
W ogóle byłeś na przeglądzie tym autem?
Ej, stary, nie, coś, ale ty ledwo kupiłeś furę, nie?
No w salonie miał być.
I ona jest cała rozdupiona. Zobacz bok fury. Bartek, zobacz bok fury.
Co z nim?
Stań tutaj, stań jak ja.
No, powiem ci, że ma taką zmieszaną minę z przodu to auto.
Dobra, dajcie mi chwilę. Jadę do Zbyszka w tym czasie, co wy się kłócicie. Ej, jak tym się skręca bez opony!
Bartek, czy ja mogę pożyczyć twoją furę?
Śmiało, bierz, jak rozwalisz, to wiesz, co się stanie.
Dobra. Aha, otwórz mi ją.
Proszę.
No, mega, mega.
No to ci otworzyłem, no czekaj, bo przycisk się No.
Mega.
No, otwórz.
Dobra, ja sobie sam te drzwi otworzę.
Co zrobiłeś?
Dobra, przepraszam, już nic. Słuchaj, Bartek, generalnie chciałbym, żebyśmy pojechali gdzie? Ja bym chciał widzom pokazać jeszcze, jak wygląda nasz tutaj świat cudowny. Ja bym pojechał tam, gdzie są gangi, żeby zobaczyć gangi właśnie.
A masz spluwę?
Nie mam, stary, ale możemy pojechać.
Poczekaj.
Okej. Oho.
Poczekaj chwilę.
Bartek, co ty robisz?
Bart.
Bartek, czemu ty...
Dobra, podnieś to.
Oho. Oho, dobra, dziękuję.
Nie wyciągnąłem do swojego magazynka, czekaj.
Bagażnika.
<laughs> No nie, no co ty gadasz w ogóle?
Zostaw te drzwi!
Stary, ty znowu drzwi zamknąłeś.
Zaraz.
No.
Odejdź.
Gdzie jesteście?
My jesteśmy pod Happy Feet.
Co to jest? Szczęśliwa stopa?
No, nie wiem, stary. O, dobra. Dobra, Barteczku, pokażmy naszym widzom cudownym, którzy zostawiają lajki, komentarze, oczywiście, żebyśmy dostawali dolarki. Pokaż, Bartuś, oczywiście strefę gangów pokaż.
Strefę gangu.
Okej, no i mamy tutaj... Co? Mamy tutaj oczywiście dzielnicę taką i tutaj, jak widzicie, mamy zieloną ikonę. I teraz tak, wychodząc tutaj, czy coś się tutaj dzieje?
Chowaj lepiej broń, bo oni nie lubią.
Dobra, oni się chyba pochowali, po prostu tutaj mamy tutaj strefy gangów, ale hopy się pochowali na razie, więc jest w porządeczku, widzowie, na razie nic nam nie grozi. No access, ta? To ja wchodzę. Ty, oni mają basen nawet swój tutaj! Czy chyba pusty? Ta, bez kitu. Hej!
Ty no, ale tu nikogo nie ma.
Tu nikogo nie ma, stary. Możemy się stąd zawijać, bo myślę, że to jest idealny moment, stary, żeby robić zawiję. W takim razie, widzowie, pokazaliśmy wam całe nowe Los Santos, które sobie tutaj ogrywaliśmy. W następnych odcinkach oczywiście będziemy szukać sobie miejscówek, widzowie, do ogrania. Będziemy sobie szukać oczywiście domu do kupienia i w sumie zobaczymy, co tam dalej będzie. Tymczasem wracamy śpiulkać do hotelu i to tyle. Do widzenia, pa pa!